Teraz przy zachodzącym słońcu chciałbym z Wawelu pokazać, właśnie biją ósmą, będę ludzi wyganiać. Przede wszystkim tutaj zachodzące właśnie czerwone słońce nad, no chyba to jest nie nad, nawet nie nad Salwatorem, ile w kierunku Ojcowa, ale chciałem i tutaj między Jubilatem a y, Kopcem Kościuszki i wieżą radiową, nadawczą radiową, ale chciałem bardziej, o proszę Państwa, statek sobie płynie, prawda, Wisłą elegancko. Chciałem pokazać bardziej stronę nie tyle zachodnią, co południową i południowo-wschodnią. Jak już mówiłem przedtem, w tamtej poprzedniej części, jest tu hotel Poleski, Manga, prawda, kościół na Dębnikach chyba Salezjanów, prawda. Tam jest to centrum kongresowe, takie właśnie kolorowe, nowoczesne, napaćkane. Dalsze, znaczy tutaj ten statek dalej płynie, tam są stateczki inne tutaj stoją, można tam na pewno i pływać, i kuszać, i coś do zjedzenia. Tu mamy most y, grunwaldzki, stojącą tą, y, tą, ten balon i y, koło diabelskie, prawda? No i tam teraz wyjdę zza drzew, bo chcę pokazać, tramwaj przejeżdża. Tu mamy, to była wieża złodziejska, tu mamy wieżę senatorską, znaczy nie senatorską, tylko sandomierską, co ja mówię, prawda? No i proszę Państwa, teraz troszkę inaczej widać ten, to centrum kongresowe i te stateczki pływające. Proszę Państwa, i tutaj właśnie ta wieża sandomierska, można ją zwiedzać, fajnie to te schody wyglądają, prawda? W tle widać kościół, kościół Świętej Katarzyny, a dalej jeszcze widać kościół Bożego Ciała. Proszę Państwa, no to tutaj w tej, w tej jakby przełączce między domami widać kościół Świętej Katarzyny i Bożego Ciała, a tu na pierwszym planie właśnie wieża sandomierska. I tutaj jeszcze widać, prawda, wieżę telewizyjną, prawda, od tej strony. I jeszcze powinno być widać skałkę. No zobaczymy, czy zza drzew będzie ją widać, bo to nie jest pora jesienna, więc może nie być. A balon znów wznosi się wzgórze, prawda? No i tam jest ten nieczynny hotel od dawien dawna, prawda? Co mi się zupełnie nie podoba, no ale to już trudno. No i właśnie widzimy teraz wieżę skałki. No, to by było na tyle, bo tu jeszcze tylko ten kościół Bożego Ciała i Katarzyny. I tak wygląda wieczorem ta część widoku z Wawelu. Amen.